Uniwersytet Jagielloński został wybrany najlepszą uczelnią w Polsce. Jednocześnie nie milkną echa po kontrowersyjnej ankiecie, która trafiła do studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego. Studenci mieli w niej zdecydować o swojej płci. Obok pozycji kobieta i mężczyzna pojawiły się trzy dodatkowe.
Uniwersytet Jagielloński w Krakowie ponownie zajął pierwsze miejsce w dwudziestym trzecim rankingu szkół wyższych Perspektyw dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Nie mam wątpliwości, że tego wielkiego przedsięwzięcia nie udałoby się zrealizować, gdyby nie wysiłki wszystkich członków naszej wspólnoty, nauczycieli akademickich, studentów, doktorantów oraz pracowników nie będących nauczycielami akademickimi.
Ranking bierze pod uwagę wskaźniki zgrupowane w kryteriach: prestiż, absolwenci na rynku pracy, potencjał naukowy, efektywność naukowa, innowacyjność i umiędzynarodowienie. Trudno wśród tych kryteriów znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego z działu Bezpieczni Uniwersytetu Jagiellońskiego, jednostki, która zajmuje się działaniem na rzecz równego traktowania społeczności akademickiej, do studentów trafiła taka ankieta.
Podaj swoją płeć: kobieta, mężczyzna, transkobieta, transmężczyzna, niebinarna, nie chcę odpowiadać na to pytanie.
Uczelnia utrzymuje, że ma to służyć badaniom naukowym. Na ankietę od razu zareagowała małopolska kurator oświaty Barbara Nowak.
Szok! Uniwersytet Jagielloński zamienia się w agencję towarzyską, przygotowuje ofertę według płci kulturowych. Pierwsza polska wyższa uczelnia z historią od tysiąc trzysta sześćdziesiątego czwartego roku stosuje segregację studentów po neomarksistowsku.
Rektor uczelni profesor Jacek Popiel w liście otwartym odpowiedział na zarzuty Barbary Nowak.
Za tym, co pani kurator określiła trywializująco jako segregację studentów po neomarksistowsku, mającą rzekomo, według pani własnego sformułowania, prowadzić do zmiany Uniwersytetu Jagiellońskiego w agencję towarzyską, stoją historie prawdziwych ludzi, ich osobiste dramaty, zmagania i lęki wynikające z dyskryminacji, która dotyka ich na co dzień.
Zejdźmy z tej drogi, zajmijmy się tym, co jest głównym przekazem uniwersytetu, czyli przekazywaniem wiedzy, a nie rozpraszajmy się.
Podkreśliła Barbara Nowak. Profesor zwyczajny U J u i eurodeputowany PiSu Ryszard Legutko także nie kryje swojego zdziwienia. Nie tyle samą ankietą, a jednostką działającą na rzecz równości. To złe praktyki z krajów zachodnich, czytamy w liście europosła do rektora uczelni.
Jeżeli tworzymy strukturę, którą opłacamy i specjalnie programujemy po to, by szukała nierówności i dyskryminacji, to jest oczywiste, że dość szybko je znajdzie, by udowodnić rację swojego istnienia, a także prędzej czy później przedsięweźmie kroki, które podejmowane są na setkach innych uczelni.
Profesor Ryszard Legutko zaapelował do rektora uczelni o zakończenie podobnych działań i likwidację jednostki walczącej o równość.